Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce. Siemano, Mateusz Mściwujewski, MMA bądź na bieżąco, a razem ze mną Oskar Wierzejski. Witam cię bardzo serdecznie.
Siema.
Banda, reprezentant, banda.
Nowy wodarz.
Nowy włodarz.
<laughs>
Dumnie nosisz tutaj, widzę, znaczek bandy, co? Powraca.
Specjalnie to zostało ubrane dzisiaj, żeby poprowokować.
Poprowokować kogo?
Na kogo mogę poprowokować? Starego wodarza, nowy wodarz jechał.
<laughs> A nie chciałeś prowokować drugiego Denisa?
Nie, Denis w sumie, wiesz co, tak... Denis gdzieś przechodzi, tutaj coś mi powie, ja mu coś odpowiem, ale to takie, wiesz, takie...
A nie odpalał się na ciebie na konferencji?
Nie, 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 dzisiaj nie.
Ja tu w ogóle patrzę, co tam się dzieje. Siedzisz wokół Labrygi, ja mówię, zaraz się odwinie się, zaraz mu strzeli, wiesz, ja mówię, o co chodzi, nie?
Chill, chill pants.
Gadaliście sobie, mówił mi Denis, co nie?
Ta, pogadaliśmy coś tam, wiesz, on już coraz lepiej umie te internety i chyba wie, o co chodzi, że trollowałem go. Wiadomo, miał prawo się odpalić we mnie tutaj, jak wtedy leciał, ale wyszło jak wyszło i możemy razem być przeciwko złu.
Czyli kolejni good boysi.
Tak, Good Boys tylko taka wersja na, wiesz co, na mocnych koksach.
Jest taka wersja good boys, że w sumie dla was znaleźć przeciwniku, no trzeba by przeciwników, 2 na 2, a nie kurde 2 na 1, co nie?
No to proponowaliśmy tu 2 na 2, ale tu raczej wydaje mi się, że tam stringi za bardzo się wrzynają i stanik za mocno komuś się wrzyna, nie?
Kurde, ale dobra, tak powiem ci szczerze, no to jest fajny pojedynek, ale ja bym chciał na początku zobaczyć Labrygę kontra Załęckiego 1 na 1.
Też bym zobaczył waleczkę.
Potem może spoko, ale na początku no to bym zobaczył jednak, niech oni sobie to na początku sam i ciebie oczywiście z szachtą, nie? Bo to nie pokaże, kto jest lepszy od kogo, nie?
No, no.
To jest dużo, dużo, wiesz, dużo przypadków może być w tym pojedynku.
Oczywiście, że tak. W ogóle ja traktuję to, że jest co jest i tyle, nie? Jazda. Szósty bieg od razu włączamy i jazda jest.
Czyli teraz zaczęła się znajomość z Denisem Labrygą, może niedługo kolejny uczestnik bandy. Też mi tak dzisiaj mówił, że może do tej bandy dołączy. Ja widzę po nim, że on by chciał bardzo.
Denis?
No.
No go biorą. No jest zabawny gościu. Także będzie śmiesznie, jakby go ten...
Denis w ogóle zmienił się trochę, co? Na przestrzeni tych wszystkich freak fightów, tych wszystkich konferencji.
A w ogóle on się zmienia na przestrzeni konferencji całej.
Tak, tak.
Na poprzednim programie coś było tutaj, wiesz? I on tak się zmienia z programu na program, ale pozytywniej coraz bardziej, bo mówię, on coraz chyba bardziej to rozumie.
Mhm. Ale wierzysz mu, że specjalnie nie trafił?
Że specjalnie nie trafił?
Ciebie.
Nie, chciał mnie p***ć, ale za bardzo go sprowokowałem.
Chciał, no. No już tam mocno leciałeś w niego.
No słuchaj, jak mi świsnęło centralnie przed twarzą, jak nawet unik zrobiłem, to jakbym tego uniku nie zrobił, to bym mnie jebał przez cymbał, no.
Dobra, a jak już jesteście pogodzeni, to możesz przyznać, przestraszyłeś się czy nie?
Nie, nie przestraszyłem się akurat, nie. A wiesz czemu? To znaczy, tak bym się nie przestraszył, ale bardziej nie zareagowałem tak mocno, moja ta reakcja była taka pewna. Ja myślę, że go ten ochroniarz złapie, a tu I musiałem, wiesz, interweniować unikami, ale wyszło jak wyszło. Zabawnie wyszło, poszło to fajnie.
No poszło fajnie. Widziałeś edity na TikToku?
Wiesz co, jest tyle tych editów ze mną, że w ogóle, ja tam jakieś, ja nie wiem, chorzy ludzie, które te edity robią.
Edity to mi się kojarzą z takimi, wiesz, jakimiś, nie wiem, dżinsiakami czy z kimś, <laughs> jakimiś takie cringe'owe edity, a tutaj z tobą.
Człowieku, niektóre są mocne, mi podsyłają znajomi, to mówię, ja. Jak te koreańskie jakieś takie, wiesz co, edity, jakieś zbliżenia na twarz, jak się uśmiecham w ogóle.
Może jesteś... No. Śmiałeś się ostatnio z Adrianem, że na TikToku jakieś zbiera znaczki czy coś, a teraz widzisz, edity masz na TikToku.
No, ale ja nie, ale ja przynajmniej, wiesz, nie żulę różyczek na tym, a nie dziękuję za różyczki na live'ie, nie?
Słuchaj,
Ale taki mam plan, że kiedyś odpalę live'a i może tego złapię na live'ie chociaż, ta bitwa na live'ie, kurwa.
bitwę z Adrianem. Będziecie tapować sobie.
Ta, będziemy sobie tapujemy, tapujemy, udostępniamy, lecimy z nim.
Słuchaj, mało brakowało, a może byś samochodu nie miał i swojego.
Porąbana akcja.
No to jest szczerze, ja ci powiem, że dla mnie to już jest przesada, że takie rzeczy się dzieją.
Dla mnie też. Dla mnie też, wiesz.
Ja rozumiem, tutaj się...
Słowa słowami, dogryzanie sobie, wyciąganie jakichś screenów, pomawianie jeszcze, takie rzeczy, ale nie niszczenie sobie rzeczy, tym bardziej tak drogocennych rzeczy i mówię, zakłócanie miru domowego, bo to centralnie było na podjeździe i dla mnie to jest chore.
Tak, tak. I uważam, że ta akcja powinna zostać rozwiązana do końca, bo są dwie teorie.
Chore.
I ludzie nie są do końca zgodni z tym, że na przykład to Denis zaatakował, tylko dużo ludzi też pisze na internecie właśnie, że to jest ustawione.
Nie wiemy, słuchaj.
Ja uważam, że...
Nie, ustawione to na pewno nie jest.
Ale dużo tak ludzi na internecie pisze.
Ja wiem, że tak dużo osób pisze, bo może tak pomyśleć, żeby to było jakoś pod walkę czy coś, ale ja jako gość, który tam był, to wiem, że to nie było ustawione, bo to było niemożliwe do ustawienia, bo widziałem, jak chłopaki się zachowywali i w ogóle tam był chill totalny, nie? Tam w ogóle nie było takiej atmosfery, że zaraz coś się może odpieprzyć, tym bardziej, że chłopaki do mnie zadzwonili i mnie podpytywali, czy ja, wiesz, co tam widziałem i tak dalej, czy cokolwiek, wiesz, co szukali po kamerach i tak dalej, bo tam są kamery na rogu. Także no chore to było, nie? Chore.
No i co, jest coś na tych kamerach, czy nie?
Wiesz co, nie wiem. Nie wiem, to już trzeba się tam Boxdela pytać i tak dalej, bo to tam jakaś przyjechała policja, coś tam, jakieś dochodzenie chyba jest z tą sprawą.
No mam nadzieję, że to wyjdzie i ludzie, którzy to zrobili, to poniosą konsekwencje, no bo to jest już niedopuszczalne.
No oczywiście nie, to jest, wiesz co, to jest chore i czy to ktoś na zlecenie zrobił, czy zrobił to for fun, czy coś, albo nie lubi Boxdela, czy coś, to jest chore po prostu, bo wiesz, co jest najlepsze w tym, najgorsze w sumie tak w tym wszystkim, że tam nie było auta Boxdela, bo jeżeli ktoś chciał zaatakować Boxdela, to zaatakował jego znajomych.
Tym bardziej, że naprawdę biedny, biedny Łukasz dostał.
No biedny Łukasz jeździ teraz z dziurą w szybie, jak on do Wrocka wróci?
O Jezu, no nie wiem, nie wiem. Właśnie on musi do Wrocławia wrócić.
No właśnie. No. Musi.
Słuchaj, tak wiesz, dużo się dzieje wokół ciebie, niezwiązanych też troszeczkę z tym twoim przeciwnikiem, a ty cały czas podgryzasz, cały czas tego Bartka podgryzasz.
No bo ja tak, wiesz, chcę go złapać w clinch i tak w jego
Ja może ma genetykę taką po prostu, no stary, no. Dobrze, no Szachta jest wielkim chłopem, nie? Jest nabity.
No bo tak jak mówiłem tam na wywiadzie jednym, że Szachta to jest dobry przykład, jak walisz bombę, żeby robić też odblok, nie? Bo to jest...
Nie wiem, ja się nie znam na tym, więc nie powiem.
No wiesz co, no tam bardziej mi się wydaje, że oldschoolowa bomba wjeżdżała po prostu i pewnych rzeczach nie miał kogoś, kto mu mógł doradzić i chyba tak się stało, jak się stało, no. No trudno, no.
Uważasz, że Szachta będzie cięższym wyzwaniem niż jakiekolwiek twoje wyzwanie, które miałeś do tej pory w bokserskie?
Bokserskie? Nie, wątpię. Z dobrymi zawodnikami się mierzyłem, jeżeli chodzi o sparingi, jakieś, wiesz, walki, czy to sparingowe, walki pokazowe, jakieś takie rzeczy. Miałem dużo lepszych, wiesz co, ja już dużo rzeczy widziałem i wątpię, że taki Szachta mnie jakoś, wiesz, przestraszy, czy gdzieś, nie daj Boże, wiesz, ustrzeli, nie? Słuchaj, to jest wszystko możliwe, bo to są małe piąstkówki, to jest MMA, to jest wszystko może się stać.
Mhm.
Ale ja się nastawiam pozytywnie do tego i mówię, mnie w ogóle on nie stresuje totalnie, nie?
A Boxdel coś tam gadał z tobą, żebyś był w bandzie? Czy po prostu tak cię na razie bierze na jakiś tam...
Znaczy, no odcinki na razie przyjeżdżam, jest zabawnie, dobry kontencik robi się i jest... Nie?
No słuchaj, no bo wiesz, no bo na razie, nie wiem, Boxdel chyba jest sam, tak? Nie ma chyba Madiego.
Chyba jeszcze Zony jest, nie wiem.
No ale on chyba nagrywał coś z wami, czy nie?
Nie, totalnie nic, go nie było, dwa odcinki teraz nagrywaliśmy.
No właśnie. No to Denis mówi, że chce. Ty pewnie też byś chciał do bandy.
No to by była dobra ekipa, mocna. Jeszcze byśmy gdzieś pojechali za granicę, czy coś kręcić.
Kogo byście wzięli jeszcze?
Więc... Szachtę.
Szachtę? Ja bym się nie... Nie, no nie, no Szachta by tego Denisowi nie zrobił.
Tańczyłby nam.
Szachta jest za dobrym przyjacielem.
No ta, no. No.
No ale kogo byś tak jeszcze widział w tym waszym gronie bandowym?
Orzełka białego.
Orzełka Białego?
Człowieku, zobacz, jaki on content tam zrobił na tym filmie.
Widziałem, jak Ciosowi lepę sprzedał.
To jest co on tam robił w tym odcinku, to jest samograj, nie?
Tak?
Jak go wrzucasz gdziekolwiek, to jest mistrz po prostu.
To było dobre. Orzeł Biały, Oskar Wierzejski, Denis Labryga i Boxdel.
No. To tak go zrazili do siebie tym podcastem jednym z tym No Leafem, że nie wiem, czy on będzie chciał wrócić na bandę.
O Boże, no tak.
No, ale też...
A on wiedział?
No nie, ale słuchaj, no ja też w sumie nie, tak naprawdę nie wiedziałem, nie? Dopiero jak wszedłem tu do studia, to zobaczyłem i tak stoję i się patrzę, mówię, nie? Wiesz, ja tam nie, że mówię, że z jakimś, wiesz co, ch**em jestem czy coś, ale no dla mnie to nie jest normalny widok. <laughs> Tak, dlatego zobacz na odcinku, jakie miny <laughs> robiłem, co on gadał, to jest mocne, mocne.
No rozumiem, że nie jest dla ciebie normalne. A te programy kiedy wyjdą?
Wiesz co, nie wiem, jakoś na dniach na pewno będą chcieli dropnąć to przed, wiesz co, przed galą, nie?
Aha. No dobra, dziękuję ci bardzo za wywiad.
Pojedynek z Szachtą niedługo. Mam nadzieję, że to będzie jeden z lepszych pojedynków na gali, bo tego od was oczekuję.
Ale to takie dobre fajerwerki mogą być na otwarcie gali i to może fajnie ludzi przyciągnąć, wiesz co. Dobra walka. Ogólnie dobra jest karta, ja tak zauważyłem.
No tak, że patrzysz tylko na same pojedynki, walki i w ogóle, no to mogą być jedne z lepszych gal, nie?
No i tu się zgadzam z tobą, bo naprawdę ta karta jest mocna, nie? Ciężkie działa zostały takie wyciągnięte na wiesz co, na pierwszą galę.
Tylko widzisz, nie ma nikogo na karcie zasięgowego, żadnego wielkiego twórcy. Zobaczymy też, jak to wpłynie na kartę, nie?
Ale mi się wydaje, że tu nie potrzeba dużego twórcy, żeby, wiesz, jakoś to zasięgowo zrobić, bo i tak każdy wie, że tam będą fajerwerki w każdej walce i ludzie też dlatego to kupują, a też kupują to dla dymów, których było tutaj tyle, że nie wiem, przez ostatni rok nie widzieliśmy takich dymów, można powiedzieć.
No były takie czasami za mocne, a to, co się dzieje tam u was już na tym, no to już jest w ogóle hardcore, za mocne.
To jest w ogóle za mocne, nie?
Ale no zobaczymy. Dziękuję ci bardzo.
Trzymaj się, dzięki.